Cześć, tu Martyna, a Ty słuchasz dwunastego odcinka podcastu pod tytułem Poczuj się jak na kursie w Fizjoactiv, w którym razem wchodzimy na salę szkoleniową Fizjoactiv w trakcie trwania prawdziwego szkolenia, byś mógł poznać naszą firmę nie wychodząc z domu i podjąć trafnie decyzję o wyborze naszych szkoleń. Tym razem uchylimy drzwi sali szkoleniowej w czasie kursu bilateralnej integracji, który prowadzi magister Jarosław Maksim i magister Anna Maksim. Ania przedstawi profil pacjenta, który odnosi szczególne korzyści z bilateralnej integracji. Powie, od czego zależy rozwój dziecka i co go kierunkuje. Powoła się na bardzo ciekawe badania dotyczące rozwoju mózgu dziecka. Opowie o mapie ciała małego człowieka. Gotowi? Wchodzimy? Tak więc cichutko.
Pewnie macie jakby wśród dzieci, które znacie, no nie tylko niepełnosprawnych, ale takich z orzeczeniem, ale dzieci, które widzicie w przedszkolu, takie, które zachowują się inaczej niż inne, wyróżniają się w jakimś sensie i niestety w takim sensie wymagającym wsparcia. I to są dzieci, które albo jeżeli ćwiczycie z nimi grupowo, to wpadają na siebie, potrzebują więcej takiej, jakby nie potrafią ogarnąć przestrzeni, albo takie, które trudno jest usiedzieć przy stoliku, czy takie dzieci, którym trudno jest na przykład napisać różne rzeczy, bo mają męczliwą rękę, albo nawet są takie niezgrabne, widać po nich, że po prostu są jakieś takie mniej skoordynowane, potykają się.
Mówimy o chwyt taki, wiecie, narzędzia pisarskiego, nie?
Tak, na przykład. Pewnie jakby oczami można sobie takie dzieci jakby wyobrazić i może nawet możecie kogoś już jakby dopasować do tego profilu, o którym powiedziałam. I zazwyczaj takie dzieci też nie tylko w sferze ruchowej w jakimś sensie się wyróżniają, ale też często w zachowaniu, czyli jakby częściej mają trudność z koncentracją uwagi, właśnie tak jak wspomniałam, z wysiedzeniem w miejscu, ale też emocjonalnie, czyli czasami jakby są to dzieci, które się nadmiernie no, wyrażają złość w taki nieakceptowalny sposób społecznie, albo takie dzieci, które są bardzo labilne, czyli jakby dużo płaczą, czy dużo się gdzieś tam chowają, takie, które mogą być bardzo nieśmiałe, albo wręcz przeciwnie, są takie show-off, czyli jakby takie, które potrzebują bardzo tej atencji waszej.
Albo nie trzymają granic, podchodzą bardzo blisko na przykład.
Tak, tak, podchodzą bardzo blisko, czy na przykład przytulają się do obcych osób, to jakby abstrahując od kwestii wychowawczych, prawda? Natomiast to często są takie dzieci, które, które też w przyszłości mogą doświadczyć różnych trudności i różnych niepowodzeń, a przyczyny mogą jakby być od, związane z ich funkcjonowaniem takim zmysłowo-ruchowym tak naprawdę.
I też jakby wskazuje nam to, taki profil takiego dziecka wskazuje nam na to, że wszystkie ze sobą sfery są połączone. Może to nie jest nic odkrywczego, ale, ale jest tak, że tak jak my funkcjonujemy ruchowo, to jakby można powiedzieć, że nasze ciało pokazuje nam troszkę, jak, jakim jesteśmy, prawda? Jakimi osobami jesteśmy. I też jakby pracując nad własnym ciałem, pracując jakby w kontekście i ruchu, i nawet też różnych ćwiczeń takich związanych, no teraz może nie z tym szkoleniem, ale takim związanych z napięciami różnych mięśni, to jest tak, że możemy jakby wpłynąć na swoje emocje i też na rozwój poznawczy. Taki prosty przykład, na przykład, dajmy na to osoby, które są po różnych traumach, no to są często osoby, które są właśnie takie przygarbione i tutaj ponapinane i gdzieś tam to wszystko chowają w klatce, prawda? Albo osoby, które są bardzo pewne siebie, to są osoby, które gdzieś tam są raczej takie, prawda, jak chodzą sobie, nie? Więc jakby widzimy, w naszym, naszym ciele odzwierciedla się też nasza psychika. To jest tak, jak tutaj napisała pani Sheila Dobi, czyli tak, i ona tutaj zauważyła, że jakby u takich pierwszych maluszków narodzonych to jest tak, że one mają mniejszą możliwość samemu nabywać doświadczenia, czyli jakby ta plastyczność mózgu i jakby rozwój jest uzależniony od tego, co my z nimi zrobimy, czyli jakby w jaki sposób pielęgnujemy takie dzieci, układamy, masujemy, jak mówimy, w jakim środowisku są bodźcowym. Natomiast potem jest tak, że, że takie dzieci, kiedy już stają się motorycznie sprawniejsze, jest to zależne bardziej też od indywidualnych doświadczeń, czyli bardziej od tego, co one też same aktywne są, aktywnie są w stanie osiągnąć. I to jest taki przykład jakby na, tutaj uświadamiający pewną plastyczność mózgu i jakby rozwój mózgu w zależności od doświadczeń.
No.
To chyba, nie wiem, czy to były jakieś badania, czy...
Jest, ja to sprawdzałem już kilka razy, nie? To jest tomografia komputerowa i jest y, kilka artykułów, które to zdjęcie jako takie właśnie poglądowe pokazują. No generalnie chodzi, wiadomo, o rozmiar mózgu, nie? Czyli dzieci w tym samym wieku, po lewej stronie jest dziecko rozwojowo zaopiekowane, czyli ze zdrowym środowiskiem domowym, będące w edukacji wczesnej i tak dalej. No a z prawej strony skrajnie zaniedbane. Jest mniejsza ilość istoty szarej, są przestrzenie też, nie? Które są niekorzystne dla no, tworzenia elementów rozwojowych mózgu.
Czyli tam, tam nie ma mózgu, w sensie takim, że jest płyn, tak, a nie ma, nie ma mózgu.
Tak. Gdybyście chcieli na przykład to sobie zgłębić, to jak się zgoogluje ten rysunek, czyli tam three-year-old children i extremely neglect normal, to, to wyskoczy przynajmniej jeden artykuł, bo taki znalazłem i rzeczywiście tam to jest rozwinięte. E, oczywiście trudno jest powiedzieć, że to jest jakieś podejście badawcze, bo to jest przykład i przykład, nie? Więc e, gdybyśmy chcieli to zbadać, musielibyśmy zrobić tomografię u dzieci w takim samym wieku, wyeliminować maksymalnie czynniki zewnętrzne i tak dalej. Metodycznie to by było trudne. No ale rzeczywiście tendencja jest taka, że ci chodzili do fajnego przedszkola czy żłobka i wiecie, zabawy, interakcja, wychodzenie na dwór i tak dalej, a tutaj tak, odżywianie, oczywiście wszystkie takie rzeczy pielęgnacyjno-wychowawczo zaopiekowania, a tutaj tego było mało albo wcale, nie?
Ale też jedzenie po prostu, nie? Takie podsta- podstawy.
I jakby to jest pewne potwierdzenie tego, że my jako niezależnie od naszych jakby predyspozycji genetycznych, to jest tak, że my mamy wpływ na to, w jaki sposób rozwija się mózg, prawda?
E, no i
I od samego początku, czyli już od kwestii ciąży wiemy, że w zależności od tego, co takie dziecko dostanie, bądź czego nie dostanie, to może być tak, że jego mózg będzie większy, większej, mniejszej pojemności, jak będzie miał funkcjonalnie, będzie lepszy bądź nie. I niestety to też jest tak, że jakby w takiej sytuacji możemy, oczywiście jest plastyczność mózgu i ona jakby jest aż do, tak naprawdę do, do, do śmierci, tylko że w różnym stopniu jakby szybkim różne procesy postępują. Natomiast e, oczywiście takie dziecko, które miało dobrą opiekę, będzie miało lepszy start i jakby większe e, umiejętności niż takie dziecko, które od początku było zaniedbane.
są jeszcze mniej więcej.
I tutaj będzie trochę takich e, tak naprawdę motto, bym powiedziała, dość ogólnych, ale takich przypominających najważniejsze zasady, że, że jeżeli chodzi o wiedzę dziecka, to ona jest związana z tym, w jaki sposób to dziecko zdobywa, zdobywa ją i jaką ma interakcję ze światem zewnętrznym. I myślę, że najważniejsza rzecz, o której tutaj będziemy mówić, to jest to, w jaki sposób, co jest potrzebne dziecku do tego, żeby się dobrze rozwijało nie tylko od strony fizycznej, ale od strony emocjonalnej i poznawczej, jakby z tej bazy sensoryczno-motorycznej. I jednym z takich elementów to jest mapa ciała. I tak jakbyście sobie wyobrazili, żeby Wam uświadomić, co to jest. Jakbyście zamknęli sobie oczy i to możemy sobie wyobrazić, gdzie nasze palce się kończą, gdzie mamy nos, gdzie uszy, gdzie głowa, czyli jakby nie patrząc na nasze ciało, jesteśmy w stanie wiedzieć, gdzie ono jest, prawda? Wtedy, kiedy jest nieruchome i wtedy, kiedy się rusza, wtedy tym bardziej jakby czujemy, że e, gdzie są pewne elementy, czujemy też kierunek, w jaki sposób, wiemy też, jaki to też kierunek, ale czujemy ten kierunek, tak? Czyli jakby jak względem siebie się te części ciała ruszają. I mapa ciała, powiedzmy, to jest taki odcisk naszego ciała, tak jak w takiej modelinie mózgu, nie? Czyli jakby jeżeli macie mózg, to jakbyśmy tak siebie odcisnęli trójwymiarowo, to jest mapa ciała, czyli to wszystko jakby mózg sobie zapisuje, że jesteśmy tacy, że tu się kończymy, tam zaczynamy, że tu mamy uszy i tak dalej. Jakby taki mały człowieczek jest taki odciśnięty w mózgu. I jeżeli jest tak, że jak można... I ta mapa ciała jest bardzo ważna, jest to pewna taka podstawowa rzecz. Natomiast jak rodzi się taki noworodek, on nie ma mapy ciała. W sensie takim, on rodzi się taki nagiutki, szczęśliwy, <laughs> nieskoordynowany, jakby taki bardzo neurologiczny. I w jego mózgu jest, jeszcze nie ma odbitych tych, tak mocno tych części jakby ciała. Dlatego też czasami jest tak, że właśnie noworodki się gdzieś uderzają albo same się przestraszają, jak machną ręką, wiecie, jakby to jest...
Podrapią jakoś mało.
Słucham?
Albo podrapią jakoś mało.
Podrapią się tak, jakby w sensie, że jakby nie do końca, to nawet nie to, że wiedzą, że to jest ich ręka, po prostu jakby one, czy że my, ciężko powiedzieć, że myślą, ale jakby, że mózg ich odbiera taką informację, że coś ich uderzyło, ale jakby one nie wiedzą, że to ich ręka uderzyła ich głowę, nie? Tylko że jakby czują ból, że w, nawet jakby, że gdzieś tu czują ból, prawda?
Są jak są takie dwulatki na przykład, nie? To są.
Natomiast tak, natomiast tutaj jest dużo teraz, zwłaszcza w integracji sensorycznej mowy, o tej propriocepcji, o schemacie ciała, o mapie, znaczy to nie używa się tego słowa mapa ciała, tylko bardziej schemat ciała. W integracji sensorycznej właśnie, że, że gdzieś są pewne zaburzenia, nie? Ja się dowiedziałam ostatnio, że jest taka metoda w Warszawie w ogóle, że się sprawdza, nasz znajomy miał robiony, że sprawdza się neurologicznie człowieka, to jakoś dużo pieniędzy kosztuje, ale jak czuje swoje ciało, że jest to taka maszyna, która prześwietla jakby, jak, jak receptory odbierają bodźce i rzeczywiście wychodzi, że na przykład tutaj jest, tutaj nic słabo czuje, tutaj gdzieś jest nadwrażliwy, czy tam bardzo mocno ktoś czuje. Bardzo ciekawa rzecz, ale podobno bardzo droga. Sama bym, wiecie, jakby w kontekście diagnostyki, tak się, jak się mówi o tych dzieciach, że czasami nie wiadomo, czy one są niegrzeczne i dlatego wlatują na inne dzieci, czy rzeczywiście jakby słabiej czują swoje ciało. To, to ciekawie by było po prostu zrobić takie badania, nie? Żeby, czy na przykład o tej nadwrażliwości, czy buzi, czy rąk, czy jakby z obserwacji to się pokrywa jakby z tym takim, wiecie, z, z takim rzeczywiście obrazem przez takie maszyny uzyskiwanym. Ale wracając, jeżeli chodzi o taką mapę ciała, to rzeczywiście taki noworodek mało jakby ma tych doświadczeń też, bo tylko jest skulony w, w brzuchu mamy, więc też pewne części jego ciała są specjalnie znieczulone, żeby mogło jakby bezpiecznie przejść poród, czyli na przykład głowa, nie? U takiego noworodka, jak nawet drapiecie tam szczoteczką czy pazurami ciemieniuchę, to on nie będzie się, wiecie, kręcił, wiergał, ale jak już u takiej pięciolatki się robi kucyki, no to wtedy ona już może jęczeć, że tam ją ciągnie, nie? Więc jakby takie dzieciaczki jeszcze są takie znieczulone i zasadniczo jest tak, że te dzieciaczki też są po to w cudzysłowie znieczulone, żeby rozwijając się, wiecie, upadając, stukając i tak dalej, nie było cały czas, że jakby, że je to boli, że płaczą, że jakby, że się boją, nie? Czyli jakby one, one już od samego początku jest tak, że pod kątem tym proprioceptywnym w cudzysłowie są jakby znieczulone, ale poprzez te doświadczenia i od nas, czyli jakby pielęgnację, masowanie, dotykanie, one jakby zaczynają, ich mózg zaczyna jakby to widzieć, że jest się połączonym, nie? Czyli jakby zaczynają czuć swoje granice, jakby widzieć, że to jest połączone z tym, że tutaj jeszcze są takie koniuszki, nie? Jakby poznawczo tego nie ogarniają, ale jakby to się nabywa, nie? I, i też potem, jak się zaczynają ruszać, To zaczynają poprzez y, też jakby głównie ruch nabywać doświadczenia i tę mapę ciała, bo na przykład, nie wiem, wejdą sobie pod, pod stolik i rypsną się głową, nie? Jak taki jest maluch, to tak naprawdę wystarczy mu dwa razy, czasami jeden i on wie, że jak pod stół, to musi się schylić, prawda? Nawet nie trzeba tego stołu usuwać, bo jeżeli jest to dziecko, które się rozwija jakby, nazwijmy to prawidłowo bądź typowo, to bardzo szybko złapie, że musi się schylić, jak będzie przechodziło pod stołem. Jeżeli jest tak, że ono dwadzieścia razy się stuka w ten stół, no to już albo jakby coś ruchowo jest nie tak, albo z czuciem jego ciała, albo coś z planowaniem, nie? Bo jakby no nie, nie jest w stanie jakby ocenić tego. Bądź ze wzrokiem chociażby. No i te dzieciaczki też właśnie jakby przez wzrok się uczą, patrzą na swoje rączki, prawda? Niemowlaki też. I ten rozwój ruchowy oczywiście też od różnych czynników jest zależny. Natomiast, tak jak mówiłam, tę mapę ciała można nabywać i przez kwestię naszej pielęgnacji, czyli poprzez masowanie, dotykanie, przewracanie i tak dalej, przez te doświadczenia, czy kładziemy na brzuchu, czy na plecach, i też przez takie doświadczenia, które to dziecko nabywa. I Wy już dostajecie takie dziecko starsze, czyli albo żłobkowe, albo właśnie, no Wy jeszcze malutkie, nie? Ale, ale też takie przedszkolne. I gdyby cofać się do tej historii z wywiadu, to bardzo dużo można jakby z wywiadu jakby od rodzica, to mogłoby się okazać, że na przykład to, co Wy teraz obserwujecie, to jest to, co było pewnym albo czasami nie, pewną nieprawidłowością ze strony dziecka albo rodzica w pielęgnacji, ale też często dziecka, nie? I jakby to pokazuje się nam w wieku przedszkolnym, na przykład, że dziecko właśnie leżało mało na brzuchu i okazuje się, że ma słabe tutaj mięśnie, prawda, więc teraz nie może wysiedzieć, albo na gimnastyce jęczy, albo na spacerach jęczy, a to jest pokłosie tego niemowlęctwa. Ale mogło być też tak, że to nie kwestia tego leżenia na brzuchu, ale tego, że nie wiem, było gdzieś tam już w, w ciąży jakoś inaczej ułożone, krzywo, było ponapinane tutaj i dajmy na to, że trudniej mu było przyjąć taką pozycję wygodną, więc jakby z racji na to nie przyjmował pozycji, a nie dlatego, że rodzice nie kładli, prawda? To jakby różne czynniki mogą mieć znaczenie, w sensie, że nie zawsze to jest takie czarno-białe. I e, natomiast z racji tego, tak jak mówiliśmy o tej plastyczności mózgu, nawet jak trafi do Was taki dwulatek czy pięciolatek, to jest tak, że jeżeli on jakby te, e, nie do końca jakby doświadczył tych bodźców sensorycznych, bądź jakby w nieprawidłowy sposób jakby mm, je już odbiera, to Wy możecie to w cudzysłowie troszkę nadgonić, chociaż to wymaga więcej czasu. U takiego noworodka na przykład, jeżeli, nie wiem, jest kwestia asymetrii, to jak się popracuje, yy, poustawia się odpowiednio mu głowę, czyli tak osteopatycznie chociażby, to jest szansa, że takie dziecko do trzeciego miesiąca yy, życia, jeżeli właśnie będzie symetryczne już yy, Nie będę wchodziła jakby w, w, w trzecim miesiącu powinno być jakby w symetrii. Jeżeli do tego czasu jakby uzyskamy tę symetrię, no to wtedy jest tak, że później takie dziecko się rozwija, powinno się rozwijać bez właśnie wady postawy, takiej na przykład jak skoliozy, dajmy na to, prawda, bo jeżeli jest to zdrowe dziecko neurologicznie. Natomiast jeżeli jakby pominiemy ten etap i będzie to później, to dużo więcej jakby czasu nam będzie potrzeba, żeby takie dziecko z powrotem było symetryczne, bądź jakby nie do końca nawet osiągnie to. O co mi chodzi? Chodzi o to, że jeżeli w danym etapie takim krytycznym pewne rzeczy jakby zrobimy, no to będzie, wymaga to mniej czasu niż później. To są takie okienka uczenia się bądź rozwojowe. W edukacji też tak jest, nie? Że macie te okna, że na przykład, że w tym Montessori też to wymyśliła, że w tym czasie na przykład dziecko jest podatne na uczenie się liter, nie? To jest tam od czwartego roku życia chyba do, nie wiem, szóstego czy siódmego, że wtedy jest podatne na uczenie się liter. Jeżeli to przeoczymy, albo dziecko, nie wiem, będzie miało jakąś wadę wzroku, będzie właśnie nadruchliwe, jakoś nie wskoczy jakby w tym czasie, no to później już będzie trudno mu się tych liter nauczyć, trudniej niż jakby w tym czasie wrażliwym. Tak samo jest w rozwoju ruchowym. To nie zmienia faktu, że jeżeli pojawiają się właśnie, jeżeli coś z jakichś względów dziecko nie osiągnęło, to my jakby możemy nad tym pracować i o tym też był ten wcześniejszy slajd, czyli o tej plastyczności mózgu, a czasami zaskakująco mało wystarczy, nie? Właśnie i tutaj, jeżeli chodzi o tę mapę, to jest przy, przy, w mózgu i ona pozwala nam poruszać się z coraz większą kontrolą. Jest jeszcze drugie takie pojęcie. Tutaj jest nazwane, te slajdy były tłumaczone nie przez fizjoterapeutów, po prostu osoby niezwiązane z, z branżami, tak?
Schemat ciała, czyli jak gdyby ja w przestrzeni. Mapa ciała to ja ze swoim ciałem.
Tak, tak. Czyli po prostu ten plastuś, a schemat to jest to, jak czuję, jakby jak części ciała poruszają się jakby wobec siebie, nie? To jest ten schemat. Tak dziwnie trochę nazwany, ale, ale to jest właśnie to. I tak jak powiedziałam, że jakby mapę ciała nabywamy poprzez nasze bierne, pielęgn- bierną pielęgnację, czyli to, co też na integracji sensorycznej mówi się o tych uciskach, masowaniu, o tym, że jak właśnie, że zakładamy, że dziecko nie czuje, no to wtedy trzeba mu więcej tego dostarczyć, czyli powtarzać, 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 czyli te wszystkie dzieci nadruchliwe, które wpadają na inne, które gdzieś tam się wciskają. Często jest tak, że jakby ja to się śmiałam, że jak pracowałam w grupie z dziećmi takimi przedszkolnymi, to wiedziałam, które dziecko jest takie podwrażliwe, czyli słabiej czuje, wtedy, kiedy usadziłam ich w kole i mieli na przykład sobie wykonywać masażyki, to wiedziałam, że to, które krzyczy, to to jakby siedzące za nim to jest ten podwrażliwy. W sensie, że jakby, bo on, mając doświadczenia takie, że jakby, że, że jest podwrażliwy, no to innym też będzie dostarczał jakby takiej informacji. Czyli jeżeli ja jestem podwrażliwa, to będę masowała Jarka tak, jak myślę, że jest dla, nie, dla niego przyjemnie, bo to jest dla mnie przyjemnie. Dzieci do szóstego roku życia no nie mają za bardzo jeszcze ukształtowanej takiej um, umiejętności, są zasadniczo egocentryczne i mają, mało mają jakby takiego wglądu w drugiego człowieka, znaczy wymaga to nauki. I jedne to łapią szybciej, inne mniej szybciej.
Nie, ale zasadniczo tak jak one się zachowują wobec innych, to tak też troszkę się czują. I e, chciałam tutaj powiedzieć tylko, że e, jeżeli chodzi o tę mapę i schemat ciała, to tak jak powiedziałam, doświadczenia z niemowlęctwa i z tego czasu pierwszego będą wpływały na to, jacy jesteśmy w przyszłości. I jeżeli chodzi o takie doświadczenia poznawania przestrzeni, czyli jakby pełzania, czworakowania, turlania się, obracania, wkładania stóp do buzi, e, siadania, e, to dają nam też później przełożenie na to i w jaki sposób nasze oczy też pracują, czyli jak będziemy czytać chociażby, w jaki sposób jakby czujemy kształty, czyli jak będziemy rozpoznawać litery, już przekładając jakby na, na taki edukacyjny język, w jaki sposób też będziemy rozumieć matematykę, bo jakby wtedy orientujemy się jakby w, w bryłach przestrzennych chociażby, czy mówiąc tutaj jakby pewnych sekwencyjnych, jakby wykonywanych sekwencyjnie czynnościach, nie wiem, nawet stukaniu w coś albo czworakowaniu, to jakby jest to powiedzmy taka dziecięca matematyka, prawda? Jakby takie pierwsze doświadczenia tego. Więc jeżeli jest tak, że dziecko jest tylko w chaosie jakby takiego nieuporządkowanego ciała i mózgu, no to wtedy jest tak, że od razu jakby ma gorszy start i my musimy go jakby wziąć w ramy takie sensoryczno-ruchowe, żeby potem miał możliwość jakby to uporządkowanie ruchowe przełożyć na uporządkowanie takie edukacyjne i życiowe. No często to pewnie obserwujecie, że też są różni oczywiście ludzi i część, część rzeczy wychodzi z temperamentu i z takiej genetyki. Ale jest, więc jak jest dziecko, które też, tutaj też hormony mają znaczenie, nie tylko kwestia doświadczeń i mapy ciała, aczkolwiek też przez, przez taką, um, przez dobre doświadczenia możemy też wpłynąć na gospodarkę hormonalną. I czasami jest tak, że to jest wasze zadanie, bo jak wiecie, niedaleko pada jabłko od jabłoni i jeżeli jest dziecko nadruchliwe, to często któryś z rodziców jest nadruchliwy. I jeżeli jest mało świadomy rodzic, jakby on tego nie widzi, że jakby jest bardzo pobudliwy, że on jakby, a dziecko jest takim mm, łapaczem też jakby pobudzenia i emocji, to jest tak, że to rodzic programuje. Z jednej strony jest predyspozycja genetyczna, czasami jakby bardzo silna, natomiast z drugiej strony jest to programowanie takie środowiskowe. Więc kiedy trafiają na inne środowisko, no to mają szansę, żeby doświadczyć innych bodźców, nie? Często jest tak, że jakby ja zawsze pytam na, na diagnostyce, a czy ktoś jest podobny, nie? Jakby ona mówi, no ja taka byłam, jak byłam mała, że tyle płakałam, albo o, no mój mąż to po prostu on jest wszędzie i jakby tu wszystko robi i tak i tak dalej. I dziecko jest później takie A D H D, no ale tutaj y, częściowo jakby, jeżeli przebywa w środowisku z takimi osobami, no to jakby raz predyspozycja, a raz jakby warunkowanie, więc troszkę jest tak, że takiemu rodzicowi jest też trudniej, jeżeli nie jest siebie świadomy i nie podejmuje pracy ze sobą.
Dużo szybciej, jeżeli uczycie na przykład, dajmy na to osoby z zespołem Aspergera, no bo tutaj to się często uczy takich rzeczy jakby społecznych, nauczymy ich e, tych, tych dystansów, jeżeli właśnie będziemy to pokazywać też sensorycznie, prawda? Czyli tak, że jakby to jest blisko i jakby masujemy, to nie jest, prawda? Czy jakby, że nadamy im jakby to ze strony ciała, też tę umiejętność odczucia i nie tylko wiedzy. To po prostu można powiedzieć, że to się powinno czuć, nie? Jakby taką, taką energię.
I jak sporo udało nam się podsłuchać. Mam nadzieję, że choć na chwilę poczuliście się jak na kursie w Fizjoactiv. Jeśli chcecie więcej, zapraszamy na żywo na naszą salę szkoleniową. A dziś dziękujemy, że byliście z nami. Twój like i subskrypcja będą dla nas zachętą do tworzenia kolejnych ciekawych treści. Gdzie jeszcze możesz znaleźć nasze treści? Na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka fizjoactiv kropka p l. Do zobaczenia!